Siemano, siemano, ja jestem Hen Dziox, a to są odcinki z Metin2 S26 Solar. W tym odcinku mam wam do zaprezentowania moje EQ no, oraz otworzę w tym odcinku sporą ilość rybek. A więc tak, zaczniemy może od rybek. Może nam jakaś małż wleci. Przydałoby się, bo trochę mało mam tej kasy. Zmienię sobie. Gdzie to jest, kurwa mać? Linia czatu. Co jest, kurwa? Dobra, to nie wiem, gdzie to się zmienia. Dobra, otworzymy te rybeczki. Oby jak najwięcej małży wybiło. Przydałoby mi się. Oj, a jeszcze to zajmę. To dobra. No 4 małże z takiej ilości rybek to strasznie mało. Naprawdę? No jestem niezadowolony niestety. Pójdę sobie do magazynu, bo tam mam jeszcze troszkę rybek. Może coś podratuje tą sytuację. Ale wątpię. Z moim szczęściem. Dobra. Już przełożymy. Kurwa, trochę długo teraz, przepraszam was za to i za te lagi. Niestety mój komputer nie wyrabia takiej presji. No 4 małże to naprawdę jestem zawiedziony. Ogólnie tutaj przeliczyłem wszystko dokładnie. Było 120 rybek. Zostało tutaj chyba teraz 35 ten. Tutaj jest 35 rybek. To może z 35 rybek jeszcze troszkę małży mi wskoczy do ekwipunku. Więc tak, zamkniemy. Pójdziemy stąd, bo tutaj trochę duże lagi są. <clears throat> Ogólnie to was przepraszam, że tak dziwnie mówię, ale jest noc i po drugie pierwszy raz nagrywam, więc trochę się denerwuję. Niektórzy wiedzą, jak to jest, ale zacznijmy otwierać już. Dobra. No, małża, kurde, nie ma żadnej małży.
No, jestem w szoku, zawiedziony jestem. Z 120 rybek 4 małże, no to naprawdę wielki pech. No trudno, zdarza się. Małże sobie zostawię. Kości też. No i jeszcze mam wam do zaprezentowania moje EQ. EQ standardowe rybek plus 9, 19 średnich, siła 6, no jeden spalony niestety i KD potwora plus 3. Misia to jest taka, że żeby szybciej biegał, to się nie liczy. Żelazny hełm, ebonitowa bransoletka, 20 na orki, ebonitowe kolczyki plus 8, złoty naszyjnik niestety strasznie słaby, ale mam chyba 1k HP na 46 poziom, zobaczę się zaraz. Buciki 1k HP, skórzane plus 0. O, tak jak mówiłem, ten naszyjnik plus 6, 1k HP, hełmik plus 6, 10 na orki, pięciokątna plus 7, no i smocza zbroja płytowa plus 9. Jeszcze mam w Tozo takie dwa śmieci, 2 czy 1, chyba 2, ale to też się będzie liczyć do EQ. To się zobaczy, pokażę wam. Więc tak, nimfa plus 8, KDWoja Ninja Sury plus 4, śmiertelka plus 4, 15 na miecze, 500 HP. No i kolczyki 10 na miecza. Zawsze jakieś opsy się do PvP przydadzą. A więc tak, jeszcze sobie pójdę tu, bo tam są niestety lagi. Przepraszam was za to strasznie. Silne mam na M3, duszka mam na M2. Co jeszcze mam takiego ciekawego? Kombo mam na 1, górnictwo mam na 3. No i chyba na tyle, bo nic takiego tutaj już nie jest takiego przydatnego do pokazania. No to co, ja się z wami będę żegnał. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy wam się podobają moje filmiki. Co wam się nie podoba, to proszę napisać. No i proszę o łapki w górę, suby. No to tak, to ja się z wami żegnam. Cześć.